Się tutaj zakryłaś. Witamy na konferencji pomeczowej po meczu VolleyWrocław MUKS L O czterdzieści siedem Budowlani Łódź. Ten mecz dzisiaj trzy do zera wygrywa drużyna z Łodzi. Na początek trenerze jest z nami Jarosław Tęsiorowski, trener Voleja Wrocław. Zapytam, co się wydarzyło w tym pierwszym secie, bo zaczęliście naprawdę dobrze, prowadziliście dziesięć do pięciu, później dziewiętnaście do szesnastu, gdzieś jeszcze chyba było prowadzenie dwadzieścia do dwudziestu jeden, ale finalnie ta końcówka przegrana do dwudziestu trzech, no i później już jakby troszeczkę zeszło ciśnienie z waszego zespołu, przegrana zero do trzech.
Tak, bardzo dobrze zaczęliśmy ten mecz zdecydowanym animuszem. Mocno przycisnęliśmy zespół z Łodzi. No zabrakło tej przysłowiowej kropki nad i, żeby tutaj tego pierwszego seta zwyciężyć. Wtedy ten mecz mógłby się zupełnie inaczej na pewno potoczyć. Przede wszystkim tutaj ten pierwszy set decydował również o rozstawieniu w dużym stopniu przed kolejną fazą.
Właśnie miałem, miałem zapytać, czy wy liczyliście te punkty, te sety, te możliwe scenariusze, bo ja sobie na szybko to wszystko policzyłem z sędziami. Okazało się, że gdybyście wygrali trzy do zera, to przy tym, z czym przystępowaliście przed tym meczem, czyli jednym wygranym setem, bilansem jeden do sześciu, wy mielibyście po tym meczu bilans cztery do sześciu, natomiast drużyna Budowlanych, gdyby przegrała zero do trzech, to miałaby bilans cztery do siedmiu, więc wy mielibyście od tego jednego seta lepszy bilans. Bylibyście z jedną wygraną podobnie jak Budowlane, ale jednak bylibyście wyżej, mielibyście szansę na awans do strefy medalowej pomimo przegranych w dwóch pierwszych meczach. Liczyliście to wszystko, czy
Staramy się jednak przed meczami nie liczyć, nie kalkulować, bo wiadomo, że potem bardzo ciężko się na tym wychodzi, może się to zupełnie odwrócić w drugą stronę, natomiast zawsze wiadomo jest, że gdzieś tam z tyłu głowy to siedzi, że ten wynik może w dużej mierze zadecydować o kolejnym rozstawieniu.
drużyna z Łodzi to jest drużyna, która była w waszym zasięgu, czy bardziej tutaj drużynę z Łodzi po prostu zaskoczyliście tym dobrym startem i e, swoją grą?
Myślę, że zdecydowanie była w naszym zasięgu, choćby ten pierwszy set o tym świadczy. No tutaj, tak jak już było wspomniane, ten pierwszy set zdecydował już praktycznie o kolejności. Dlatego i tak ogromne brawa dla dziewczyn, że mimo, że już gdzieś tam w głowie wiedziały, że tego awansu do czołowej czwórki nie da się uzyskać, Nie można im odmówić zaangażowania i woli walki do końca w tym meczu.
To ja dodam tylko jeszcze troszkę tej matematyki, dołożę. Jeszcze przy wygranej trzy do jednego mieliście szansę, żeby zająć trzecie miejsce. Później z każdym tym setem przegranym wasze szanse po prostu malały co do możliwych miejsc. Przyjeżdżaliście na ten turniej, byliście zadowoleni, bo waszym celem minimum był awans do tego turnieju finałowego. Wspominał trener, rozmawiając ze mną, że przyjeżdżacie bez presji i czy było widać w grze pana zespołu presję, czy jednak faktycznie zagraliście swoją najlepszą siatkówkę, walczyliście na maksa?
Myślę, że jednak troszeczkę sam udział, presja tutaj i troszeczkę za duży respekt do zespołów, które były po drugiej stronie, jednak spowodował, że trosze, gdzieś ta nasza gra nie była tak swobodna, jak zdarzało się to już w tym sezonie.
Macie tylko trzy zawodniczki w tym roczniku docelowym, reszta dziewczyn jest młodsza, jest nawet młodziczka czy kadetka z rocznika dwa tysiące ósmego. Czy to doświadczenie, doświadczenie zdobyte tutaj na tym turnieju w Stężycy w przyszłych latach zaprocentuje?
No tutaj w stu procentach zaprocentuję, jednak ten sport młodzieżowy przede wszystkim polega na mierzeniu się z tą czołową, powiedzmy, czołowymi zespołami z Polski. Wtedy ten, to całe szkolenie, praca całoroczna ma sens właśnie w momentach takich, kiedy można z, podejmować zdecydowanie mocniejszych rywali.
Zmierzycie się jutro w meczu o siódme miejsce o godzinie dziesiątej, z tego co pamiętam, z drużyną z Polic. Macie już jakiś plan, czy na razie jeszcze jest za wcześnie na to spotkanie?
Jeszcze za wcześnie, do tej pory jeszcze nie zastanawialiśmy się nad tym zespołem.
To teraz przechodzimy, przechodzimy do Anny Karasińskiej. Aniu, jak ten mecz wyglądał z twojej perspektywy? Bo zaczęłyście bardzo dobrze. Był nawet twój taki fajny blok w trzecim secie na Idze Marszałkowicz. Jedyny raz, kiedy Iga Marszałkowicz została zablokowana. Czy ty rozpamiętujesz tę sytuację? Jest to dla ciebie jakiś taki fajny niuans, czy jednak bardziej patrzysz na ten mecz całościowo i na ten wynik, który dzisiaj osiągnęłyście?
Raczej patrzę na ten mecz całościowo i oczywiście cieszę się, że zdobyłam punkt, ale patrzę na naszą grę zespołową i no tak jak już mówiliśmy, w pierwszym secie zabrakło nam naprawdę niewiele i walczyłyśmy do samego końca, no ale to po prostu nie był nasz dzień, no i, no i tyle.
To jakie plany na przyszłość, na jutro? Walka na maksa o to siódme miejsce?
Oczywiście jutro zaczniemy z nową głową, zdeterminowane na sto procent i będziemy walczyć o nasz cel.
Czym możecie jeszcze jutro zaskoczyć Policzanki?
No, gramy, gramy dobrze i zagramy jeszcze lepiej, żeby wygrać, więc już nie ma czym zaskakiwać.
Tego wam życzę. No i też walki w lidze. Zdaje się o utrzymanie, tak? Jeśli dobrze pamiętam.
No tu już powiedzmy, że to utrzymanie w drugiej lidze już sobie zapewniliśmy wygraną ostatnią w meczu z Wałbrzychem.
Z Wałbrzychem.
Jeszcze dwa mecze ligowe pozostały do końca sezonu.
Tak więc powodzenia w tym jutrzejszym spotkaniu. Tyle trener Jarosław Tęsiorowski oraz Anna Karasińska. Teraz przechodzimy do drużyny, która wygrała ten mecz trzy do zera. Trener Paweł Kowal oraz tutaj mamy jeszcze Oliwię Jaroń. Do ciebie za chwileczkę, Oliwia, przejdziemy. Najpierw zapytam trenera Pawła Kowala o ten mecz i w szczególności o pierwszy set, o te pierwsze fragmenty tego seta, bo było dziesięć do pięciu, później dziewiętnaście do szesnastu i co się wydarzyło w tej premierowej odsłonie.
Przede wszystkim ciężko było nam się zaadoptować do, do przeciwnika, na, do jego stylu gry i zrobiliśmy to tak naprawdę dopiero przy stanie dziewiętnaście szesnaście. Myślę, że tutaj indywidualności też w końcówce wygrały i tak jak powiedziałem, ciężko było nam się przyzwyczaić do stylu gry, bo zespół z Wrocławia gra taką niewygodną siatkówkę, inną siatkówkę, dobrą też siatkówkę, bo to jest, że inną to nie znaczy, że, że, że gra słabiej od innych drużyn. I często mówię, nam się gra ciężko z takimi zespołami, bo, no bo ta adaptacja, mówię, przebiega dosyć długo i sami się tego ze sobą męczymy, no ale tak jak spojrzymy sobie w wynik, wygraliśmy trzy zero i to był nasz cel, zwycięstwo. Wygraliśmy trzy zero, więc najlepszy nasz w sumie rezultat w tym, na tym turnieju, więc z tego się cieszymy, bo mamy dwa zwycięstwa w grupie i chyba awansowaliśmy, bo tak jak mówię, też nie kalkuluję, więc, więc spojrzę w tabelę sobie dopiero gdzieś tam po tej dwudziestej, jak ten mecz ostatni się rozstrzygnie.
Tak, no musiałby na pewno wygrać zespół z Żywca i to trzy do zera, żeby w ogóle wziąć pod uwagę jakąkolwiek matematykę, ale to oczywiście <laughs> zostawiamy, bo to nie jest czas i miejsce na to.
Mhm. Mhm.
Przechodzimy do Oliwii Jaroń. Oliwio, jak twoja ocena tego spotkania, bo wiem, że jesteś atakującą od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no i dzisiaj dwadzieścia jeden punktów. Bardzo ładny bilans. To najwyższy twój wynik punktowy na tej pozycji, od kiedy przeszłaś właśnie na atakującą?
Myślę, że tak. Myślę, że dzisiaj naprawdę fajny mecz zagrała. Myślę, że moja drużyna też bardzo fajny mecz zagrała. Na początku niepotrzebna nerwówka się wkradła. Też parę błędów i w przyjęciu, i w zagrywce, <clears throat> błędy komunikacji, ale też myślę, że jesteśmy na tyle doświadczonym zespołem, że byśmy sobie nie pozwoliły przegrać tego pierwszego seta, a potem już poszło gładziej i cieszę się.
Zaczęłyście trochę sennie, jakby brakowało tej takiej odpowiedniej motoryki, tej, tej, tej szybkości, a później już set po secie grałyście coraz lepiej, grałyście, myślę, tą swoją siatkówkę, tą, którą możecie zaprezentować. Czy w twoim odczuciu też tak to wyglądało, czy...
Tak, tak, też tak moim zdaniem to wyglądało, ale moim zdaniem ważne, że po prostu potem nadgoniłyśmy i, i zakończyło się wynikiem trzy zero.
Czekacie na rozstrzygnięcie w meczu Energetyk Żywiec?
Tak, tak, wyczekujemy, będziemy oglądać na pewno, bacznie się przyglądać dziewczynom i zobaczymy, jak się potoczy ten mecz.
Patrząc na te wyniki, które miały miejsce na tym turnieju, na, też na grę Energetyka, wydaje się, że Energetyk raczej wygra i zajmie chyba pierwsze miejsce w grupie. Wy wtedy zajęłybyście drugie miejsce, więc jutro w półfinale byłby taki pojedynek ze Stężycą. Znacie, znacie się bardzo dobrze z tymi dziewczynami.
Bardzo dobrze się znam z tymi dziewczynami też, grałam z nimi w kadrze, znam się z nimi tak prywatniej, więc mam nadzieję, że jeżeli dojdzie do spotkania naszego ze Stężycą, to że utrzemy im nosa za ostatni mecz, bo jesteśmy nakręcone pozytywnie, więc mam nadzieję, że będzie wynik na naszą korzyść.
Co trzeba zrobić, żeby pokonać gospodarza i awansować do finału wtedy, w takim rozumieniu, że zajmujecie drugie miejsce?
Myślę, że przede wszystkim dobre nastawienie, ważna jest bardzo atmosfera, żeby walczyć do samego końca, nie poddawać się, no i wynik przyjdzie sam.
A miałaś okazję grać już przy tylu kibicach, tak jak to jest tutaj na miejscu w Stężycy?
Miałam, miałam okazję nieraz, więc to jest dla mnie, to jest naprawdę fajne, że kibice wspierają dziewczyny, nas też i no, bardzo fajnie.
Tyle najbardziej wartościowa zawodniczka z drużyny MUKS L O czterdzieści siedem Budowlani Łódź, Oliwia Jaroń. Dziękujemy bardzo.